Kamil, wyjdziesz za mnie? To jest... Ała.
Ej, poczekaj. Zanim przejdziemy do filmu, weź zasubskrybuj kanał. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi tak bardzo pomoże się rozwinąć. Z góry dzięki.
Chodzę.
Za...
Ile on ma lat?
<laughs> Ile on ma lat?
Ile on ma lat?
Osiem.
Już go lubię.
Eee, eee!
Cepienia. O, maczug, a nie, to gitara.
Mam kostkę! Ja pierdzielę, co wy zrobiliście?
Dobra.
Jak to się wydarzyło, że on zginął?
O, o, on miał jedno H P, jako jedyny.
A...
Ej, no co się stało?
O, jedno H P miał.
Dobra, dobra, nie żyje kolega, no jakby. Przykro mi.
A, dominacja rasy.
Co się stało?
Dominacja rasy, bo on białego na smyczy.
Mm. Kolonializm go zgniótł, nie wiem.
On białego na smyczy.
Na smyczy.
O, ty, pa, jaka długa smycz. Patrz, jaka długa smycz.
<laughs> Yo.
A co ten świnka? Ty, ty, bo uciekam. Kurna, musiałem już. Dobra, wstawię.
Ja chciałem tylko drzwi otworzyć.
Świetnie. Za dużo siły masz. Ty, ja to jestem wyżej.
Kamil, wyjdziesz za mnie?
Tak. Aaaa!
I do miseczka.
Kto wywalił? O, laptop.
Daj. Ja gram w C S a.
To nie ja. Pomału, pomału, pomału. A idę dalej.
Co to za muzyka?
Też się boję.
Nie wiem.
Coś tu miała nas zabić.
Duch tu jest, duch tu jest, duch tu jest. Zabrał mnie, ukradł mnie, ukradł mnie, ukradł mnie.
Ej, ty patelnię masz.
Pomidorowa. O kurde.
No bliet.
O, no.
No kurna.
Właśnie to robię.
No to nieźle.
No kurna, widziałem dwa razy ją tej pałki walnąłem, dwa razy.
Bo to trzeba od tyłu, stary, od tyłu trzeba ją.
Znaczy patelni. A co ja zrobiłem? Od tyłu ją...
Ej.
Pate... Patelnia jest beznadziejna, pałka lepsza.
No.
Się tego nie nadaje.
Przerwa na pomidorową.
Ja chcę pałkę, patelnię oddam komuś innemu. Benedyktowi, żeby mógł się bawić. A masz pistolecik? W sensie miałeś?
Nie, bo to nie ten zapis.
Ej, bo Szymon musiał gdzieś zginąć. A tu jest ta lalka ogólnie.
<laughs> Szymon.
Musiałem gdzieś zginąć.
Słuchaj, dobra. To zrobimy tak. Ja pójdę po Szymona, a ty idź powoli no, w bezpieczne miejsce. Wiesz może gdzie mniej więcej zginął?
No gdzieś w tym pomieszczeniu tutaj.
A ty w ogóle znalazłeś moją głowę?
To zostań tu.
Nie.
Chcesz granat?
Nie, nie potrzebuję.
A czyli znaleźli moją głowę.
To ja będę miał.
Mhm. O, jest, jestem.
Dobra.
Ty, patelni nie, a nie, nie, nie ma patelni. Dobra, żadna strata.
To jest...
Co to jest?
Mam,
Pani by miał, a zabrał.
No, kurna, co za złodziej. Ale patelni nie tkną. Widać, że mężczyzna. Widać, że nie gotuje, patelni się nie tyka. No nie.
Mam Szymona.
czterysta dziesięć dolców.
Dobra. Ja położę to.
Policz mu to.
To jest niemożliwe, że to zgoto zgotowaliśmy tu.
Dobra, teraz musimy to jakoś najpierw wsadzić.
No okej.
Czekaj. Albo może... Czekaj, a jakbym ja to sam spróbował wsadzić? Ja nie mogę tego postawić ogólnie, więc beka.
No, jakby Benek to pochylił, to musiałby...
No beka, beka.
A to leci, ale to leci, ale to idzie. O, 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 Jezu, Jezus.
Kurde.
Ale ośka lata.
No kurde.
Ale ośka lata.
On to robi, on to robi, ja ci mówię, on to robi.
Ty dobra, weź, weź wózek. Bo to chyba będzie...
Chcesz na wózek?
Nie, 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 nie. Nie chcę na wózek, tylko żebyś był gotowy z wjazdem na wózek. Bo ja to będę teraz wsadzał.
Dobra.
O, wsadził to, ale jak idealnie mu to wyszło.
Co jest?
Dobrze?
Dobra. O, G jest.
Nauczył się. Nauczył się, kurna. Ajajaj, ajajaj, ajajaj.
Czemu od nowa?
Dobra, chłopaki, lecimy. Dlaczego mamy nowego save'a, a nie tego starego?
No chyba...
Ej, pa, kloce mamy.
To...
Benek.
Komu?
Benek.
Kto psuje sobie mikrofon?
Co? O, klocek.
Czarny. Czemu psujesz mikrofon? Powiedz mi.
Co jest?
O tak.
Ale, a ja lubię to, a ja lubię wol.
Ej, chłopaki, ale faza.
A few moments later.
Mam globus. O, kaczka. Trzy kaczki.
Trzy kaczki.
Trzy kaczki.
Ej, dobra, dawaj, dawaj.
Ło.
Bierzemy je wszystkie do garnka. Chodźcie.
Mamy garnek?
No gdzieś na pewno jest.
Tak, chyba tak.
Kurna, czerwony byłeś ze mnie.
O, tu jest.
Gdzie są kaczki? Dobra. Kurde, jedna nie wpadła. Jeszcze raz będzie trzeba ją wrzucić. Ty, ile kaczek? <gasps> Ile kaczek? Kaczki. O kurde. A to nie ja, to nie ja, to nie. Ty bije mnie. No chodź, no kurde. Zielony, odsuń się. Przeszkadzasz.
Czemu ona mnie? Ej, czemu ona mnie?
Nie wiem. Kurna no.
No serio?
Dobra, chodź tu, kaczka. Dobra, jedna padła. Tam gdzieś druga jest na pewno.
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. <laughs> I don't think you have any idea how fast I...
W lewo!
Gdzie? To się obracam w prawo.
No dawaj, dawaj, jesteś po... No weź! No weź!
Gdzie? Nie widzę. O.
O, tu jest...
Powiedzcie mi, co się stało? Kto to krzyczał? Kaczuszka! A! Odpalaj!
No odpala się już.
Pomoc?
Czy ty możesz?
Możecie?
Kurde, no nie trafi... No nie.
Możecie? Możecie przyjść?
Dobra, dawaj. Dawaj.
Ej, Łukasz.
Padłem.
Ej, Łukasz.
Co?
Ja mam ulepszenie double jump, co to robi?
Po co?
Nie wiem, ale co to robi?
Kaczuszka? Czy to była żaba?
Głowa żygająca.
Ona jest słaba, ją można wziąć, ją można wziąć, spróbuj ją wziąć.
Eee... Niech mam spróbować ją wziąć. O kurde. Świetnie. To ma siłę.
No bierz ją.
Nie ma staminy, no
No ja mam tylko jedno.
Kurde, no chłopaki.
chodź mi tu. No kurde, jak nie nawet nie po się do mnie. Dobra, idź potworki zabijaj.
<laughs> Trzymaj go, trzymaj go.
Bullying czarnego.
Trzymaj go, trzymaj go.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tu spierdzielacz.
Kurna. Bullying czarnego. Ładuj go.
Trzymaj go, ła.
Ładuj go, kurna. Jak mogę trzymać, jak on mi ucieka? Chodź tu.
No nie żygaj na to!
Chodź.
Tu jest, tu jest.
O. Chodź tu, kurna. No co za... Gdzie on padł? Dobra, nie wiem. Idę stąd. Coś jeszcze jest. O, fucking perfect. Siema. Dobra, idziemy. Eee, tutaj jest, tutaj jest. Mam żabę.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Kurde. Dobra, chodź, idziemy. Jak zabić tę rzygającą głowę?
Czekaj, bo mam tu jeszcze gotówkę.
Dobra.
We dwójkę ją trzeba złapać.
O, ona... Kurde. Chodź tu. Chodź. A. A.
Seja sem se for na porta.
A. O, o nie.
Ale pikazyka. Łap, łap, łap. Czekaj, czekaj, złapię, dawaj.
Mam. Spuściłem to, puściłem to.
Chodź, chodź, tu, tu mam, trzymam, trzymam.
O, ej, nie mogę wstać. Góra, dół.
Góra, dół, góra, dół. Łap, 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 łap. Góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Puściłem, mam. Nie działa.
No co jest?
Czekaj, po ścianie musimy. Łapię. O, o krzesło tu.
Góra. No nie, łap, łap.
No. Teraz, teraz.
Góra, dół, góra, dół. O, nice.
O, jest, dobra, w końcu. E, brak krzesła czy nie potrzebujemy?
Właśnie, gdzie jest Benek?
Nie wiem.
Co was tam zabiło, powiedz?
Nic nas nie zrobiło. Wszyscy jesteśmy. <laughs> Dobra, chodź. Idę, ja i moi koledzy.
Ej, no bo jeszcze tu pokój jest.
Ale z- weź tą głowę, bo włóż. No jaki debil. Chodź, bo tu są rzeczy.
Ale nie ma wózka. Weź.
Ej, on nie znajdzie tej głowy. Czekaj, chodź, gdzieś schowamy, żeby nie znalazł.
Czekaj, daj, daj, puść, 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 puść. Puść ją. Kurde, otwórz mi szafkę. Otwórz mi szafkę. Kurde. Może tu się zmieści na dwa.
Za gruby jest. A weź tak obróć, tak bokiem obróć.
Dobra, y, mam, że tak, dobra, czekaj. Dobra. Za grube.
No. O, teraz, teraz.
Kurde. O! Weszło. No i dziś, no i tak. Dobra, bierzemy po rzeczy, ja biorę zegarek, bierz kasetę i wracamy.
Hola.
Dobra, bo jesteśmy blisko w sumie punktu ekstrakcji, to można to odnieść i do następnego coś.
No, chodź odniesiemy, chodź odniesiemy.
Tylko tutaj po prawej coś jest. Czekaj. Tu, tu po prawej. Gdzieś coś tu jest. Może w kiblu jest, sprawdź tutaj.
Nic nie ma.
A, dobra. No to odnosimy.
No mogę? Halo? Mogę? Dziękuję.
Halo?
Przeszkadzasz.
Ej, chłopaki, co tam jest?
Nic.
Musicie... Jak to to rozwali, to to...
Mogłem wózek wyciągnąć w ostatniej chwili.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go!
Kogo tu masz?
<laughs> Pomóż, pomóż, bo się wyrwie.
O, dawaj, pakujemy go. Do lodówki go. Nie, na górę, na górę, na górę, na górę. Na górę go.
Nie, na dół, na dół, na dół, bo się nie zmieści.
A, dobra.
I zamykaj, zamykaj lodówkę.
O, kurwa.
Trzymaj, trzymaj.
Stój tak. Dobra. I, ja go trzymam, a ty idź.
Ja idę dalej.
Ty idź rób.
Seventy-five years later.
Poszła sobie, poszła sobie, Benek.
Dobra. Ja myślę, że to trzeba wsadzić tym, tym, trzeba wsadzić do środka, żeby to stało pionowo.
A. Ale nie, nie. Z... Dawaj na dwa, na dwa kursy po prostu. Dawaj, to weźmiemy na raz i później wrócimy po wózek.
Ty wszystko tu przyszło teraz.
No to chyba już... Co to było?
No weź mi to przejść. Chyba damy sobie spokój tą harfą.
Naprawdę? Ale śmierdzi mu but.
Oj. Ostawam.
Mo, no możesz się nie odzywać.
No śmierdzi mu but, po prostu powiedziałem prawdę, no przepraszam.
Śmierci mu tak?
Jeżeli go to uraziło.
Chyba tak, skoro dostałeś to.
<laughs>
Siema, Eniu.
Ej, to mnie nie zabiło.
Jakim cudem? Bruh.
C- Ej, ona była niewidzialna przez chwilę, widziałeś to?
Gratuluję.
Co?
Ona była niewidzialna, serio ci mówię.
Nie no, ja cały czas, tylko problem polegał na tym, że nie wiem, jakim cudem ona nas zobaczyła.
Zostaw mnie.
O fuck, walnąłem, <laughs> sam się walnąłem. No co to jest? No co to jest? Ała.
Zostaw mnie.
Oddawaj to. No nie.
Śmieci wirus. A ty stoisz tu.